Nowe stworzenie, nowe życie.
Ile lat mu przybyło? Ile? O kurde. Dobra. Jacku, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym?
Wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym.
Czy wyznajesz Go jako swojego Pana i Zbawiciela?
Wyznaję Go jako swojego Pana i Zbawiciela.
Czy obiecujesz Mu służyć do końca swoich dni?
Obiecuję Mu służyć do końca swoich dni.
Na podstawie Twojego wyznania Cię chrzczę w imię Ojca i Syna, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Brawo!
Brawo!
A jak myślałam, że...